Słowo Boże, którego słuchamy na każdej Eucharystii, ma ten cel, abyśmy przejrzeli się w nim, abyśmy się zapytali, co to Słowo mówi do mojego serca, czyli z jakim zaproszeniem przychodzi Pan Bóg z tym Słowem dzisiaj. I dzisiaj, w tę niedzielę, słyszymy dwa czytania, które mówią o gościnie. Pierwsze, że tak powiem, z samego początku Biblii, Księga Rodzaju, widzimy Abrahama, który nie wiedział, że przyjmuje Boga, ponieważ przyszły trzy osoby. Czytamy potem, wiemy o tym, że byli to trzej aniołowie, ale Abraham gości tych ludzi. Wiemy też dobrze, że w tamtym czasie, w tamtym miejscu było rzeczą jakby normalną gościć przybyszów, usługiwać tym, którzy byli w drodze, pokrzepić ich, napoić, podać spragnionym ten przysłowiowy kubek wody. W Ewangelii zaś Marta i Maria przyjmują Jezusa, czyli jest tutaj sytuacja inna. O ile Abraham nie wiedział, że goszcząc te osoby gości samego Boga, o tyle Maria i Marta wiedziały, goszcząc Jezusa, że goszczą kogoś niesamowitego, że goszczą samego Boga. Myślę, że kiedy mówimy w tych dniach o gościnie, przynajmniej dla mnie pierwszą taką myślą, która przyszła mi do głowy, to było wielkie, wielkie dziękczynienie Bogu za serca Polaków, za wasze serca w ciągu tych ostatnich 3-4 miesięcy tragicznej wojny, która ma miejsce na Ukrainie. Ponad 4 miliony uchodźców, jak się podaje, przybyło w tym krótkim czasie do Polski. I muszę wam powiedzieć, że tak jak się słyszy, Europa patrzy ze zdumieniem na to, jak przyjęliśmy tych ludzi. Bo dotychczas Europa też wie, co to jest przyjmować uchodźców. Buduje się jakiś ośrodek, jakieś centrum i tam się tych ludzi przyjmuje. Że tak powiem, to jest ewenement, który naprawdę dla mnie jest aż takim zawstydzeniem, pokazując, jak Polacy mają wielkie serce. No bo myśmy przyjęli tych ludzi do domów. Nie zostały stworzone struktury choć oczywiście i też we wszelakich strukturach stara się tych ludzi przyjąć, ale przecież większość ludzi po prostu została przyjęta do domów. 4 miliony uchodźców, którzy dzisiaj, teraz, daj Boże, że to się jak najszybciej skończy, ale po prostu potrzebują pomocy, potrzebują, żeby ich przyjąć. Dlatego Bogu niech będą dzięki za te dobro otwarte serca. To się tak ładnie brzmi, przyjąć kogoś do domu. Jak przyjmujesz rodzinę do domu, to ta rodzina przychodzi z całym pakietem swoich problemów, czy to są dzieci, to są trudności, potem też trzeba ich jakoś żywić, trzeba jakoś żyć razem. Jeżeli to jest jedna łazienka, to teraz jak się podzielić, jedna kuchnia, jak się podzielić, to są trudności. Dlatego naprawdę Bogu niech będą dzięki za tę ofiarność ludzkiego serca, za tę gościnę dla tych, którzy naprawdę w sposób realny w tym momencie tej gościny potrzebują. Mamy takie piękne polskie przysłowie, które mówi: gość dom, Bóg w dom. Piękne jest to przysłowie, ale teraz zobaczyć tego Pana Boga w osobie tego drugiego człowieka, który, tak jak mówię, właśnie ma też swoje wymagania, ma też swoje potrzeby, prawda? I w pewnym momencie też rodzi konflikty, trudności, nie jest rzeczą prostą. I jest przepiękne to pierwsze czytanie, które właśnie mówi o tym, jak Abraham przyjmuje te trzy osoby. Jak mówię, potem to jest Pan Bóg, który przychodzi w postaci trzech aniołów, albo sam Pan Bóg w tych osobach do niego. I jest ciekawe, jak to się kończy. Abraham, jego intencja, którą ma, jest przyjąć gości. Są wędrowcy i widzi, że przechodzą, idź dobrze, nakarmię ich, napoję ich, bo oni potrzebują pomocy. Abraham, nie widzimy, żeby on coś chciał w zamian. A jak kończy się ta historia? To, o czym słyszeliśmy. Ci trzej wędrowcy, oni mówią, gdzie jest twoja żona, Sara? Mówi, no, żona jest tam obok w namiocie. I oni wtedy mówią, za rok o tej porze, kiedy przyjdę tu jeszcze raz do ciebie, twoja żona będzie miała syna. Wiemy o tym z Pisma Świętego, czytając tę księgę, że Abraham był już w podeszłym wieku, tak samo żona jego Sara, i nie mieli dzieci, ponieważ Sara była niepłodna. I Pan Bóg pozostawia ten prezent Abrahamowi poprzez tą gościnę, którą przychodzi do niego, i to Abraham jest tym, który gości go, czyli można powiedzieć tym, który korzysta z tej gościny.
Jest Pan Bóg, który przychodzi do Abrahama, ale koniec końców tym, który najbardziej skorzystał z tej gościny, jest Abraham, bo on za rok już będzie miał swojego syna Izaaka. I myślę, no właśnie potrzeba wiary, abyśmy goszcząc, służąc, w tym przypadku powrócę do tego, o czym mówiłem wcześniej, o naszych braciach z Ukrainy, którzy przybywają tutaj do nas, potrzebujących, aby właśnie chcieć zobaczyć w drugim człowieku Boga. Że ten drugi potrzebujący, tak samo jak żebrak na ulicy, tak samo jak właśnie jakaś osoba potrzebująca, że Bóg skrywa swoje oblicze pod postacią człowieka potrzebującego. Bardzo mnie porusza. Jest taka historia, czytamy o tym w dzienniczku świętej siostry Faustyny. To jest historia sprzed 100 lat, która wydarzyła się w Krakowie. Święta siostra Faustyna Kowalska, wiemy, że miała widzenia Pana Boga i była siostrą zakonną, posługiwała na furcie. No i przyszedł na furtę, jak to bardzo często bywa, ubogi człowiek, prosząc o wsparcie. I siostra Faustyna poszła i przyniosła mu gorącą zupę, usłużyła mu. I kiedy on jadł tę zupę, ten ubogi żebrak, przemienił się nagle w osobę Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus powiedział jej: ja zawsze przychodzę do Ciebie pod postacią ubogiego człowieka. I jestem bardzo zadowolony, jak mi służysz. To jest piękne wydarzenie, piękna historia, ona wydarzyła się naprawdę, możemy o tym przeczytać, ale jest potrzeba wiary, aby właśnie w tym drugim, który często nie jest ładnie ubrany, może nawet nieładnie pachnie, prawda? Osoby bezdomne, osoby ubogie, to nie są ludzie, którzy prowadzą piękne życie i mogą zapukać do naszego domu z bukietem kwiatów i pięknym tortem. To są ludzie potrzebujący, których spotykamy na ulicy, ale właśnie żeby zobaczyć w drugim Boga, w tym potrzebującym, żeby zobaczyć Boga. I jest jeszcze drugi aspekt właśnie tych gości, tej gościny, o którym chciałbym jeszcze teraz powiedzieć. Mianowicie, że tak jak było to w przypadku Marii i Marty, Bóg naprawdę również do ciebie i do mnie chce przyjść w gościnę. I myślę, że Eucharystia, ten moment, ja wiem, że to my przychodzimy do Kościoła, ale żeby zobaczyć, że właśnie to jest moment, kiedy Bóg pragnie się z nami spotkać. Kiedy Pan Bóg pragnie przyjść do ciebie w gościnę. Myślę, że takim lepszym przykładem jest, kiedy modlisz się w domu, tam gdzie mieszkasz, tam gdzie żyjesz, z twoją rodziną.
To jest modlitwa, jest właśnie tym momentem, kiedy Bóg chce przyjść do nas w gościnę, do Twojego domu, do Twojego życia, do Twoich spraw, do Twoich trudności, które przeżywasz. Bo wszyscy przeżywamy przecież trudności, życie nie jest sielanką, mamy różne zmagania zdrowotne, finansowe, rodzinne, prawda? I Bóg chce przychodzić do nas w gościnę. Marta bardzo troszczyła się o to, żeby ta gościna, kiedy przychodzi Pan Bóg, była przepiękna i widzimy, bardzo dobrze. Ale otrzymuje takie upomnienie od Jezusa, mówi: zobacz, dobrze, że się o mnie troszczysz, prawda? To jak my się troszczymy o gości, którzy przychodzą do nas, ale przecież nie jest najważniejsze, moim zdaniem, to ciasto, to jedzenie. Też jest ważne, to jest gest piękny, wyraz szacunku. Ale przecież najważniejsze jest to, że jesteśmy razem, że możemy porozmawiać. Myślę, że pandemia trochę nam pokazała, jak ważne, jak w naszym życiu są te spotkania, żebyśmy mogli się spotykać razem, jako rodzina, żebyśmy mogli być razem, pielęgnować te więzi, które są między nami. Więc życzę Wam i sobie pięknych spotkań z Panem Bogiem, właśnie tych w domu, tych rodzinnych, tych chciałoby się powiedzieć takich zwykłych. Jest naprawdę rzeczą wspaniałą, żeby też razem w domu, czy to w niedzielę, czy w innym momencie, po prostu czasami usiąść razem i powiedzieć: pomódlmy się razem jako rodzina. Nie wiem, w intencji cioci, która ma mieć operację, w intencji tego młodego kuzyna, który teraz zdaje na studia, albo tych młodych ludzi, którzy się gdzieś pogubili razem. Odmówić dziesiątkę różańca, czy przeczytać fragment Biblii razem. Pomodlić się razem. To naprawdę jest ten moment, kiedy Bóg przychodzi. A my widzimy, co się stało, jak Bóg przyszedł do Abrahama. Stał się cud. Abraham się tego nie spodziewał, że Pan Bóg obdarzy go, uczyni cud dla niego. Bóg jest Bogiem. My jesteśmy tylko ludźmi. Ja nie ukrywam, mam wielkie pragnienie, żeby robić cuda, bo ludzie przychodzą z prośbami, czasami chciałoby się, a nie mogę, bo jestem tylko człowiekiem. A Bóg jest Bogiem i może czynić cuda. I dlatego zapraszam do tej wiary, aby właśnie z tą wiarą przychodzić do Boga i abyśmy właśnie zapraszali Pana Boga nie tylko tutaj do świątyni, ale właśnie również w domu, właśnie jako rodzina, aby wspólnie się pomodlić. A Bóg, który jest Bogiem cudów i Bogiem miłości, umarł za nas na krzyżu i zmartwychwstał, aby dawać nam życie, dawać nam życie. Zawsze z takiego zaproszenia skorzysta i zawsze będzie przychodził do nas. A kiedy Bóg przychodzi, przychodzi ze swoim błogosławieństwem. I niech tak się stanie. Amen.